Majestatycznie sunąc drogą na przekór grawitacji, swych mniejszych towarzyszy skrzętnie omijając, granitowe dwa głazy z dalekiej Skandynawii parły uparcie do przodu, odgłosu nie wydając. Widok był niezwykły, bo mniejsze zadziwione, w prawdziwej rozterce aż sypnęły piaskiem, przy czym darły się zgodnie, że jest ustalone, nam kamieniom nie wolno, mamy leżeć plackiem. Dzielni podróżnicy, pomyślałem życzliwie, daleko od ich domu ileż w tym wytrwałości. Zaś miejscowe, niczym psy ujadające płaczliwe, cóż za dziwny konflikt, pełen zawiłości. Z jedynej matki, lecz zupełnie sobie obcy, pogrążeni w oceanach, wysoko niedostępni, milczący przewodnicy, mąciciele wody, przyrośnięci do ziemi, zaś inni szaleni. Przed zachodem słońca zniknęły z moich oczu. Tumult ucichł, na laurach emocje spoczęły. Sypkie ślady świadczyły, że niedawno ktoś kroczył, przecierając innym ścieżkę, przekornie i roztropnie.